Drodzy Państwo, powoli nasz program zmierza ku końcowi, więc jak przystało na prawdziwy jubileusz, no muszą tu wystąpić jubilaci, ci prawdziwi bohaterowie tego dzisiejszego dnia, czyli zespół w Kuźni u Kowala. On już tutaj zrobił próbę przy tej części oficjalnej, ale teraz jeszcze przypomną się Państwu na scenie. Ja już nic nie będę o nich opowiadał, bo to już padła cała historia, więc ewentualnie mógłbym tylko coś przestawić, a to niepotrzebnie.
Kowalowskie baby, wielkie paradnice, kowalowskie baby, wielkie paradnice, to za łyse poszyć krakowskie spódnice, to za łyse poszyć krakowskie spódnice, krakowskie spódnice, krakowski strój cały, krakowskie spódnice, krakowski strój cały, a żeby prześlicznie dziś wyglądały, a żeby prześlicznie dziś wyglądały. Do tego zespołu, co wokoło słynie, do tego zespołu, co wokoło słynie, należą najlepsze tutaj gospodynie, należą najlepsze tutaj gospodynie, należą te starce, co praktykę mają, należą te starce, co praktykę mają, a młode jak kwiatki zespół ozdobiają, a młode jak kwiatki zespół ozdobiają. W tym naszym zespole są takie zwyczaje, w tym naszym zespole są takie zwyczaje, chce wstąpić do niego, to egzamin zdaje, chce wstąpić do niego, to egzamin zdaje. Ileś kury prosiąt sama wychowała, ileś kury prosiąt sama wychowała, a ileś piosenek zaśpiewać umiała, a ileś piosenek zaśpiewać umiała. Niech na naszych polach kwitną złote łany, niech na naszych polach kwitną złote łany, a domy niech mają malowane ściany, a domy niech Malowane ściany, niebiesko kobieta to rolnicza nowa, niebiesko kobieta to rolnicza nowa, tak ładnie wygląda jak pani z Krakowa, tak ładnie wygląda jak pani z Krakowa.
Żegnamy was, kochani, przez kilka chwil byliśmy tu razem.
Przez kilka chwil byliśmy razem, ale już nadszedł pożegnania czas, gdy opuścimy te nasze strony.
Bijemy brawa!
Nie zapomnijcie w swoim życiu nas. La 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 la, la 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 la. Nie zapomnijcie w swoim życiu nas.
Serdecznie wam dziękujemy, naprawdę, kochani. Jest mi niezmiernie miło tyle gościć zespołów i ludzi. Cieszymy się, dziękujemy jeszcze raz serdecznie. Jeszcze naszym prowadzącym, naprawdę zapomniałem, dzięki pani dyrektor i pani Stasiowi, koledze mojemu najlepszemu za prowadzenie tego przedsięwzięcia. Dziękujemy serdecznie.
No widzisz, Andrzej, przeprowadziliśmy cię szczęśliwie, dotrwałeś na nogach, tańcząc ze wszystkimi się fotografując i dałeś radę, utrzymałeś. Jeszcze brawa dla jubilatów, bo przecież no, to przez nich wszystko to dzisiaj było, przez nich, to właśnie jeszcze raz, w Kuźni u Kowala.
Dziękujemy jubilatom, ale również Państwu dziękujemy. Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy tak pięknie wydarzenie spędzić z Państwem, że Państwu się chciało wyjść, przyjść do nas i wspólnie poświętować, bo przecież będą to niezapomniane chwile dla zespołu i dla nas wszystkich. Jest to wydarzenie, które się nie zdarza w każdy dzień. Serdeczne podziękowania wszystkim stoiskom, które towarzyszyły dzisiaj naszemu wydarzeniu. I jeszcze pan burmistrz prosił, żeby od niego ciepłe słowo skierować dla zespołu. Gratuluję, cieszy się, że ma na swoim terenie gminy taki zespół. I również Państwa prosił pożegnać od siebie. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy również panu
Nicy.
woźnicy, przepraszam, i koniom. Bardzo dziękujemy, bo to właśnie tak naprawdę woźnica, brawo dla woźnicy, ale to tak naprawdę całą robotę konie zrobiły. I tutaj zamkowi, który tam cały czas przyjmuje dzieci i za darmo można sobie jeszcze pozjeżdżać. No my życzymy Państwu wspaniałego wieczoru, tak dobrze rozpoczętego tutaj u nas. Jubilaci muszą się przecież teraz trochę Tak, bo są ledwo padnięci, jednak to jest duży wysiłek.
Zregenerować.
My musimy też troszeczkę zrobić porządku, bo jutro szkoła, a właściwie jutro są wakacje, ale w szkole musi być porządek. Więc wszystkim życzymy miłego wieczoru w imieniu władz gminy, nas samych, jak i jubilatów.
Żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia na kolejnych imprezach.